Witam, witam. Wybrałem się na rower, ale no jeszcze gdzieniegdzie w cieniu jest lód. No i gleba. <laughs> Jest gleba. Bidon wypadł na prawą stronę przerzutki. Nic się nie stało. Jeden samochód się zatrzymał. Patrzcie, gleba. No cały mokry. Bark obity. Na razie nic nie czuję. Łokieć też. Ale jedziemy dalej. A taka ładna pogoda, siedem stopni. Patrzcie. <laughs> Uważajcie na siebie. No niestety Continental, opony tej grubości i łyse. No na lodzie to... A tylko wjechałem. Patrzcie, ile ujechałem. Z dziesięć metrów, piętnaście i gleba, nie? Tu już się przednie koło. Zdziwiłem się, że przednie, ale no tu jest lód, nie? No tu jest lód. Ah, ale jest adrenalinka. A tam jest sucho, patrzcie. Jechałem ulicą, no ale tu ścieżka jest, to zjechałem. Mówię, nie będę taki, nie? Nie będę kierowcom utrudniał. Ale widzicie, nie da rady jeździć. Na M T B, elektryku, na grubych oponach to bym tu wjechał. A na, na tych cienkich to niestety nie ma bezpieczeństwa. Może sobie krzywdę zrobić. No, tu jest lipa, patrzcie. A tam dalej już jest ok. Pozdro. Trzymajcie się.